Z natury jestem raczej minimalistą i może tego nie widać po samochodach, ale staram się dobierać rzeczy bardzo racjonalnie i, i gdzieś nie, nie lubię bardzo mocno się rzucać w oczy. Kwota, którą zarabiam miesięcznie, jest sześciocyfrowa. Mamy kilka przykładów osób, które pracowały jako, nie wiem, spawacz albo kończyły zawodówkę, a dziś są ludźmi o bardzo wysokich kwalifikacjach, którzy zarabiają nieprzeciętne sumy u nas.
Tata dał.
E, sprzedałem kupę lat najlepszej młodości po to, żeby, e, żeby zrobić to, co zrobiłem.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Jest młody, skromny i bardzo utalentowany. Mimo młodego wieku Mikołaj Król z sukcesami obsługuje klientów w branży I T. Stoi na czele firmy BitBag i zarządza kilkudziesięcioosobowym zespołem. Dzięki programowaniu w pełni usamodzielnił się mając osiemnaście lat, a nadwyżki inwestuje w samochody. To właśnie motoryzacja jest motorem napędowym do jego działań. Z kolei mnie do dalszych nagrań motywują między innymi nowi widzowie. Dlatego zachęcam Was do subskrybowania kanału. Powiększając rzeszę odbiorców swoich treści, będę mógł cały czas docierać do ciekawych rozmówców, więc jeśli zależy Ci na interesujących odcinkach w przyszłości, to zostaw po sobie ślad właśnie w postaci subskrypcji. A teraz zapraszam Was do poznania historii mojego gościa. Gdyby ktoś potrzebował skontaktować się z Mikołajem, to zachęcam do zerknięcia w opis filmu.
Generalnie y, nie jest tak, że mam bogatych rodziców. Y, całą firmę budowałem od podstaw, y, nie sam, aczkolwiek z moim wspólnikiem, y, bez żadnych nakładów zewnętrznych, finansowych czy pomocy. Nie mam bogatych rodziców, moja mama zmarła, jak miałem cztery i pół roku, wychował mnie ojciec i w dosyć młodym wieku wyprowadziłem się z domu. Moja sytuacja nie była zbyt kolorowa, aczkolwiek no mimo wszystko udało się przekuć to w coś dobrego, zahartować charakter i, i zbudować fajne miejsce pracy i, i, i ciekawe, dobre życie w, no, w dosyć ciężkim kraju, w którym żyjemy. Ja nie ukrywam też, że no, mm, motoryzacja była jakimś motorem napędowym tego, co robię i bardzo chciałem e, dosyć szybko kupić sobie auta, o których zawsze marzyłem. E, auta kupuję też zawsze w taki sposób, że w najgorszym wypadku wychodzę na nich na zero. Poza tym też bardzo dużą część tego, co zarabiam, e, zwyczajnie odkładam, tudzież inwestuję w inne aktywa, w, między innymi nieruchomości, e, a, a na samych samochodach na pewno nigdy stratny nie jestem. Przy czym mam kupę, kupę frajdy i, i, i możliwość samorealizacji w pasji, w, którą jest motoryzacja. Można powiedzieć też, że mój standard życia na co dzień nie jest, nie wybiega też ponad przeciętne Przeciętny sposób życia innych Polaków. Motoryzacja to jest zdecydowanie to, na co najwięcej środków swoich wydaję. Generalnie każdy z tych samochodów charakteryzuje to, że, no, że to są auta, które dają bardzo dużo przyjemności z jazdy. Ja dużo nimi jeżdżę, jeżdżę nimi więcej niż przeciętny właściciel tego typu samochodów. Po lewej stronie zaczynając mamy B M W M dwa Competition, które jest świetnym, małym, bardzo zwinnym samochodem o bardzo dobrym rozkładzie masy, z trzylitrowym silnikiem i mocą czterystu dziesięciu koni mechanicznych. Na środku mamy Audi R osiem z napędem na tył, które ma koni sześćset pięć i też parę modyfikacji wprowadzonych, takich jak właśnie wydech, tudzież zmapowany silnik. No i na końcu mamy mój samochód na co dzień, który jest komfortową, szybką limuzyną. Jest jeszcze B M W serii pierwszej zbudowane do driftu, którym zdarza mi się jeździć po torze. Z natury jestem raczej minimalistą i może tego nie widać po samochodach, ale staram się dobierać rzeczy bardzo racjonalnie i, i gdzieś nie, nie lubię bardzo mocno się rzucać w oczy.
Jesteś też kolegą, znajomym i klientem Szymona Negacza, który ostatnimi czasy podbił razem ze swoim Audi mój kanał. Możesz zdradzić, co tam u niego słychać od czasu nagrania, bo słyszałem, że naprawdę dobrze się tam wywiad też biznesowo dla niego przyjął.
Z tego co wiem, bardzo pomogło to wypromować podcast Szymona Nowoczesna Sprzedaż i Marketing, który notabene no, też bardzo mi pomógł i, i wielu moim znajomym i pracownikom, także zachęcam do posłuchania. Bardzo dużo wartościowych treści tam Szymon zamieszcza. Wydaje mi się, że dużo dobrych rzeczy dla Szymona się dzieje e, po, po, po tym odcinku.
Proponuję, żebyśmy weszli do R osiem i przejechali się ulicami Opola, a w międzyczasie porozmawiali. Programiści to jest dla mnie taka grupa zawodowa, która, czy ogólnie pracownicy branży I T, która jest odporna na różnego rodzaju kryzysy, która hołduje młodości, która na tę młodość stawia szczególne akcenty. Ty masz dwadzieścia pięć lat. Jak byś mógł scharakteryzować boom na ten rynek i z czego tak duże pieniądze się biorą w twojej branży?
Mhm. Znaczy to głównie wynika, myślę, że z globalnej digitalizacji i takiego procesu, który już dzieje się od kilku lat. On szczególnie ma trend u nas w Europie Wschodniej, ze względu na to, że zwyczajnie w porównaniu do krajów bardziej rozwiniętych my mamy tych programistów relatywnie tanich, co też stworzyło na polskim rynku I T no, taką możliwość zakładania firm, które działają, ja się trochę śmieję, że wynajmują programistów na kilogramy, na palety w modelu body leasingowym, gdzie zwyczajnie dla tych firm Z zachodu są tańszą alternatywą, przy czym mamy bardzo dużo fajnych, wykwalifikowanych specjalistów. Zawód jest jeszcze na tyle, na tyle w porządku, że bardzo docenia inteligentnych i zaradnych ludzi, którzy, e, którzy przez wiele lat w ogóle nie byli docenieni e, na rynku albo musieli pracować za no, jakieś pieniądze, które, e, które nie, nie do końca, nie do końca były adekwatne do, do poziomu ich wiedzy, bo to nie jest tak, że, że programistą zostać jest łatwo, jest to cholernie wymagający zawód. Jest faktem to, że nie trzeba skończyć studiów, żeby, żeby dobrze sobie na tym rynku radzić, aczkolwiek to jest przykład takiego zawodu, kiedy nauka nie kończy się nigdy, no i po prostu nie można sobie pozwolić na to, żeby z niego wypaść. Także to nie jest tak, że to jest taka kraina mlekiem i miodem płynąca. E, trzeba się przyłożyć do tej pracy, aczkolwiek e, bardzo namacalne i, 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 um, i fajne są efekty tego zaangażowania wprost proporcjonalne do, do tego, ile, ile, ile w nie włożymy. Także jeżeli po prostu chcemy się czegoś nauczyć, czujemy temat, jest on chodliwy na rynku, to jest spora szansa, że jak trafimy na dobrego pracodawcę, to zostaniemy szybko docenieni.
A czy jest możliwy taki sukces finansowy bez skalowania się? Bo ty w swojej firmie masz zatrudnionych wielu pracowników, mhm. a pojedyncza osoba działająca na jednym, dwóch, trzech kontraktach, no raczej takiego statusu jak ty nie jest w stanie osiągnąć.
E, wydaje mi się, że może być to troszeczkę trudne ze względu na to, że no jakby tutaj wprost proporcjonalnym do tego, ile się zarabia, jest ilość wypracowanych godzin, aczkolwiek można e, pracować jako freelancer dla, e, dla rozwojowych podmiotów, dla Doliny Krzemowej, dla instytucji bankowych, które są w stanie zapłacić bardzo fajne pieniądze za, e, za rzadkie i, i dobre kompetencje. E, Chociażby tu trendy na rynku, które, które się pojawiają, dla mnie jest to e-commerce, big data, sztuczna inteligencja.
Jak, o jakich kompetencjach mówisz?
Teraz trochę <laughs> pojawił się boom na, na blockchain i, i cała bańka dookoła kryptowalut, która też jest dosyć, dosyć, dosyć lukratywnym tematem.
Jeśli zwracasz uwagę na ten wątek e, związany z body leasingiem, z tym, że w Polsce programiści są sprzedawani na palety i używasz tego typu słownictwa, to rozumiem, że trochę wyśmiewasz ten trend i zwracasz uwagę na jego mankamenty.
Znaczy, co do zasady, ten model biznesowy jest bardzo uczciwy i, i nie ma w nim nic złego, natomiast jakby polskie przedsiębiorstwa No, niekoniecznie dobrze zawsze traktują tych, em, tych ludzi i, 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 i w co po niektórych większych firmach po prostu zdarza się tak, że, że pracownik jest niczym innym jak komórką w Excelu, którą gdzieś można ewentualnie wymienić. Em, no, w najlepszym wypadku sprzedać po prostu na, na, na godziny, tak? Bo to jest taką walutą na rynku I T. Em, I nie do końca przekłada się do, do tego, jak klienci docelowi traktują tych pracowników, w jakich projektach uczestniczą, czy faktycznie oni się spełniają, czy, czy to, co, co robią, jest, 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 e, no, czymś, są, są, czymś, w czym są najlepsi i, e, i w czym mogą się realizować, pracować dobrze teraz i w ciągu najbliższych kil-, kilku lat. Moja wypłata w tym momencie, e, pochodzi głównie z tego, jak dobrze prowadzę firmę i jak zarządzam. E, tak, dokładnie, jakby jak, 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 jak prowadzę cały interes.
Jakim menadżerem jesteś?
Jak, jakby jak zaczynałem, e, zaczynałem pracę jeszcze w firmie i bezpośrednio uczestniczyłem w projektach, e, było to pięćdziesiąt euro na godzinę. W tym momencie, e, kwota, którą zarabiam miesięcznie, jest sześciocyfrowa, przy czym jest to kwota, która gdzieś tam nie zaburza płynności finansowej całej firmy. Em, tak jak mówiłem wcześniej, duża część z tego, co zarabiam, e, co zarabia w ogóle moja firma, zostaje, e, zostaje w budżecie firmy jako poduszka finansowa na gorsze czasy, bo takie też mogą nadejść.
Kolejne kryzysy i być może już takie, które dotkną branży I T. Ty, jako człowiek, który zaczynał z poziomu zerowego, musiałeś zmierzyć się z różnego rodzaju przeciwnościami losu i równie dobrze mogłeś zorientować się na zupełnie inny segment rynku i byłbyś dzisiaj w zupełnie innym też finansowym miejscu swojego życia i to pokazuje, jak bardzo ważne są wybory i żeby nie brnąć w złe założenia w nieskończoność, bo czasami warto przekształcić się, być może jakiś bootcamp, być może jakieś douczanie się we własnym zakresie i zmiana branży na tą związaną z I T. Myślę, że w wielu przypadkach może być zasadna, bo poświęcimy na przykład dwa trzy lata na to, by zrobić parę kroków do tyłu, a potem wręcz sprintem tę odległość nadgonimy w kolejnych latach.
Tak, zresztą nawet my w firmie mamy kilka takich, e, ciekawych historii. E, to nie jest tak, że każdy po prostu jest w stanie się <laughs> nauczyć programować, albo to, to jest branża dla każdego, ale mamy kilka przykładów osób, które pracowały jako, nie wiem, spawacz, e, albo kończyły zawodówkę, a dziś są ludźmi o bardzo wysokich kwalifikacjach, którzy zarabiają nieprzeciętne sumy u nas. Em, ale to tylko dlatego, że chciało im się zaryzykować, czegoś nauczyć, no i okazało się, że, że są w tym, no, rewelacyjni, tak? Jakby z, mm, czują temat i, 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 i mocno go chłoną.
A co ich charakteryzuje? Co te osoby charakteryzuje?
Przede wszystkim powiedziałbym, że pokora to jest coś, czego, e, czego myślę, że wiele osób w ogóle brakuje na rynku, nie tylko I T. E, silna determinacja, samoorganizacja, e, bardzo jasno sprecyzowane cele, przy czym też są to ludzie, którzy są dosyć elastyczni, a niejednokrotnie bardzo wdzięczni za to, co, co w życiu osiągają. Um, wydaje mi się, że to takie najważniejsze.
Czy trudna historia rodzinna nauczyła Cię tego, że nic nie jest wieczne i wpłynęła na to, kim dzisiaj jesteś w znaczącym stopniu? Myślę, że trzeba w ten sposób odciąć się od złośliwych komentarzy pod tytułem Tata dał.
E, no, tata dał mi dach nad głową i, i po prostu mnie wychował. E, może nie zawsze tam to moje dzieciństwo było takie cukierkowe, aczkolwiek no, od ojca to, co dostałem, to chyba najlepsze jest to, że po prostu zdecydował za mnie w pewnym momencie, że idę do technikum informatycznego, w którym nauczyłem się wszystkiego, co znam dzisiaj i, i które dało mi solidne podwaliny pod to, pod to, kim jestem. Także owszem, to dostałem od ojca e, i uważam, że miałem cholerne szczęście, że tak się, że tak się sprawy potoczyły.
Bo twój tata jest leśniczym, prawda?
Tak, mój ojciec jest leśniczym, e, mama zmarła, jak byłem stosunkowo młody, przy czym mój ojciec e, ożenił się ponownie i mam dwójkę wspaniałych braci, e, z którymi nie mieszkam e, od, od, e, od ładnych paru lat, już nie tylko ze względu na to, że o, od e, już siedmiu lat jestem praktycznie samowystarczalny.
Czyli od osiemnastego roku życia już działasz na własny rachunek.
Em, Jakoś osiem, osiemnaście dziewiętnaście lat to był taki moment, kiedy zacząłem się usamodzielniać e, i gdzieś tam w wieku chyba dziewiętnastu lat się ostatecznie z domu wyprowadziłem. No nie miałem okazji poznać mamy, także no wydaje mi się, że, że ale to też nauczyło no, mnie bycia samodzielnym. Um, tyle w sumie. Cięż, ciężko cokolwiek o, o, o tym rozsądnego, rozsądnego powiedzieć.
Powiedzieć.
Tak, po prostu się stało i jakby ja to przyjąłem za jakby, no, jakiś pewnik, jakoś zdążyłem się obyć z tą sytuacją, natomiast nie miałem nigdy do nikogo pretensji, że, że tak się sprawy potoczyły. Starałem się zawsze wyciągnąć z tego Z tego to, co mogłem, jakby, bo ktoś kiedyś mądry mi powiedział, że z takich no, ciężkich sytuacji no, są tylko dwie ścieżki, no, albo idzie się na samo dno i się przybija całym tym ciężarem, no, albo wykorzystuje się to do czegoś dobrego i, i pnie się tylko do góry. Jakby mnie to zahartowało w jakimś stopniu mój charakter. Um, niewątpliwie no, było jakimś tam mocnym czynnikiem, e, dla którego no, udało się e, wszystko to, co mam dzisiaj, ale to nie jest też tak, że to jest tylko i wyłącznie podyktowane tą sytuacją, bo na ten cały sukces pracowało mnóstwo ludzi, e, pracował mój wspólnik, e, moi partnerzy, ludzie, którzy, mm, nie lubię mówić, że dla mnie pracują, raczej pracują ze mną. E, jakby ja mam taką umiejętność jedynie łączenia kropek w całość i, i, i staram się to cały czas robić, zważywszy na okoliczności, które panują.
Myślę, że pasja w Twoim życiu, pokora i przedsiębiorczość to są takie rzeczy, które wyróżniają Cię na tle wielu rówieśników. A jakim jesteś szefem? No bo często osoba będąca menadżerem wykazuje się nie tylko talentem z zakresu wąskiej specjalizacji, ale też zdolnościami przywódczymi czy doświadczeniem, a ty jednak jesteś cały czas młodym człowiekiem.
Mhm.
Twoi rówieśnicy ledwo co skończyli studia, a nie miałeś czasu na zgromadzenie wystarczającego doświadczenia, aby w sposób bezbłędny zarządzać teamem.
Mhm.
Czy może się mylę?
Yy, tak, nie, zresztą w rozwoju całej firmy z Damianem popełniliśmy mnóstwo błędów na pewno i tylko, że jakby mamy taką umiejętność dobierania sobie ludzi, którzy te błędy rozumieją i którym możemy zaufać, więc yy, jakby mam straszną alergię na słowo szef, prezes, to tak brzmi bardzo szorstko i, i bezpłciowo. E, wydaje mi się, że po prostu z ludźmi, z którymi pracuję, no, dogaduję się, dogadujemy się bardzo dobrze. E, zresztą zatrudniamy też takich ludzi, z którymi po prostu rozumiemy się też na, nie tylko na tej stopie biznesowej, ale też na, na poziomie tego, jakimi jesteśmy ludźmi. Zwyczajnie, e, zwyczajnie się spasowujemy, co też pomaga uniknąć wielu takich nieprzyjemnych sytuacji, a nawet jeżeli one się, one się wydarzają, to jakby ja nie mam w zwyczaju krzyczeć na kogoś, przeklinać, tylko, tylko skupić się w, nie wiem, w dziesięciu procentach na problemie, w dziewięćdziesięciu procentach na rozwiązaniu, tak?
Jestem przekonany, że po dzisiejszej rozmowie odezwie się do Ciebie wielu moich e, widzów, którzy będą chcieli zapytać o książki, które być może przeczytałeś, albo raczej o to, czy nie masz jakiegoś wolnego etatu, bo taki szef w tych czasach to być może jest prawdziwy skarb. Szukasz pracowników, a jeśli tak, to jakich konkretnie?
Mhm. Eee, książek może nie polecę, bo aż wstyd przyznać, tak dużo ich nie czytam. E, raczej czytam Blogi, literaturę ekonomiczną i techniczną zagraniczną, to, to, to zdecydowanie mogę polecić ten kanał pozyskiwania informacji. E, jeśli chodzi o e, zatrudnienie, tak, szukamy bardzo mocno, zresztą jak wszyscy teraz na rynku I T, e, programistów języka P H P ze znajomością frameworka Symfony. Mamy praktycznie cały czas otwarte wakaty. Myślę, że spokojnie moglibyśmy przyjąć dwadzieścia trzydzieści osób w tym momencie na, na to stanowisko. E, nawet ostatnio uruchomiliśmy akademię w firmie, która pomaga zdolnym osobom, e, które znają sam język programowania P H P, nauczyć się frameworka i gdzieś, e, wszystkiego tego, co robimy, e, w oparciu o autorski program szkoleniowy, który jest bezpłatny, ale gdzieś tam na, na zasadzie gentleman's agreement, em, i jakiejś wstępnej rozmowy mm, dogadujemy się tak z kursantami, że po prostu później dajemy im pracę, jeżeli wszystko jest ok. Em, także, także tak generalnie to, generalnie to wygląda. Nie wiem, czy jestem jakimś wyjątkowym szefem na rynku pracy, ale wydaje mi się, że przy tym, jak wygląda aktualnie rynek I T, można łatwo mówiąc wdepnąć w bagno i też trzeba być tego świadomym, jak się podejmuje tej pierwszej pracy, żeby dobrze zweryfikować pracodawcę i, i, i faktycznie, em, nie zdusić swojego potencjału, bo, no bo w pierwszej pracy może to być bardzo mocno przytłaczające. Em, myślę, że to też jest jakiś tam powód, dla którego tych ludzi na rynku I T w Polsce może trochę brakuje.
No ale dużym plusem chociażby wejścia w tę branżę, jeśli ktoś nie ma na siebie obecnie pomysłu albo stoi na rozdrożu swojej drogi zawodowej, zastanawia się, w którym kierunku pójść i być może się przekształcić, chociażby są zmiany podatkowe, które programistów za sprawą Polskiego Ładu tak mocno nie dotkną, a nawet w niektórych przypadkach mogą się okazać korzystne.
Mhm.
I przy tej okazji myślę, że to też jest ważny czynnik wpływający na perspektywy w branży i pokazuje, że ekipa rządząca zauważa duży potencjał i też zagrożenie płynące ze strony Zachodu względem polskiego rynku programistów i to, że zaraz mogą oni stąd wszyscy wyparować na zagraniczne kontrakty.
Mhm. Tak, zgadza się. Tym bardziej, że w Polsce mamy około siedmiuset firm usługowych, które zajmują się po prostu zatrudnianiem na masową skalę programistów. Wydaje mi się, że, że państwo to rozumie, przynajmniej chciałbym w to wierzyć i mam nadzieję, że, e, że faktycznie tak jest i będzie w przyszłości, bo, bo szkoda by było, gdybyśmy zmarnowali ten cały talent, e, i możliwość po prostu ekonomiczną dla, dla całego, dla całego państwa za tym idącą.
Każdy jest w stanie wejść w twoje buty i w podobny sposób radzić sobie w tej branży. To jest Kwestia bardziej Twoich predyspozycji, szczęścia czy umiejętności, które każdy może nabyć? To, w którym miejscu się obecnie znajdujesz?
Mm. Hmm. Wiesz co, wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma w sobie odpowiednio dużo zdrowej pewności siebie, przegryzionej jakąś tam rozsądną pokorą, e, fajne umiejętności miękkie, zna dobrze język, e, łatwo uczy się nowych rzeczy, technologii i, i, i gdzieś e, na każdym poziomie rozumie to, w jaki sposób podobne firmy pracują, ma szansę na to, żeby na tym rynku się odnaleźć. No ale jest to niewątpliwie cholernie dużo pracy i no ja sprzedałem kupę lat najlepszej młodości po to, żeby, e, żeby zrobić to, co zrobiłem, e, nie mając wtedy gwarancji, że, że to się faktycznie uda. Także z tym też trzeba się liczyć.
Wtedy nie, ale w tej chwili ci, którzy już na tym rynku funkcjonują od paru lat, raczej nie narzekają, bo jest to branża rozwojowa od paru lat już i dająca duże profity też tu i teraz. Ty w swoim życiu, mimo tego, że nie mogłeś liczyć na stuprocentowe wsparcie ze strony rodziców, to trafiłeś na dobrych pedagogów i okazuje się, że szkoła wcale nie jest taka zła, jak ją malują, pod warunkiem, że trafimy na dobre osoby. Usłyszałeś od jednego ze swoich nauczycieli, o czym powiedziałeś mi przed nagraniem, żebyś tylko nigdy nie wpakował się w błędne koło zarobków i takiej ciągłej konsumpcji. Trochę te słowa parafrazuję, ale myślę, że to jest bardzo istotne, żeby z Twoich ust te słowa też dzisiaj wybrzmiały, bo pracowanie dla samego pracowania przez długie dekady no, może prowadzić do wielkiego żalu gdzieś na łożu śmierci kiedyś. Tak już troszeczkę to patetycznie zabrzmiało, ale warto o tym pamiętać, żeby tylko na konsumpcję się nie nastawiać, prawda?
Tak, poza tym no na koniec dnia, w sensie no jest tak, że fajnie sobie e, kupić <laughs> fajne rzeczy, ale to nie one stanowią, jakim się jest człowiekiem i czy jest się szczęśliwym notabene, czy nie. A więc jak już po prostu spełni się w jakimś stopniu o, i, i, i to parcie na, na to, żeby realizować się bardziej gdzieś, gdzieś, gdzieś ustaje, no to warto zdać sobie z tego sprawę, żeby po prostu nie, no nie stać się takim niewolnikiem pieniądza, czy, czy, um, czy takiego durnego pędu po to tylko, żeby, nie wiem, żeby komuś zaimponować, czy, czy, um, czy nie wiem, czy się dowartościować, albo, albo gdzieś przykryć jakieś swoje głębiej leżące problemy.
A ty jesteś niewolnikiem w tej chwili swojej pracy zawodowej?
Na pewno jestem pracoholikiem poniekąd, ale to też głównie wynika z tego, że oprócz tego, że bardzo interesuję się motoryzacją, to od zawsze technologia i informatyka była też bardzo dużym i ważnym kawałkiem mojego życia.
Ja bym nie powiedział, że pracuję, bo ja mam to szczęście, że po prostu lubię wstawać do pracy i ciężko mi się słucha, jeżeli ktoś, ktoś mówi, nie wiem, marudzi, że musi, kurczę, w niedzielę wieczór, że musi w poniedziałek wstać do roboty i że, um, no, że jest po prostu gdzieś, gdzieś tam mu, mu z tym faktem nieprzyjemnie. Ja zwyczajnie lubię robić to, co robię, czuję to i, i, i to też uważam, że było jednym z takich głównych, że tak powiem, szczęść, które miałem w życiu, że, że zwyczajnie się w tym bardzo dobrze odnajduję. Wiadomo, są lepsze i gorsze momenty, ale summa summarum bardzo, bardzo lubię to, co robię. I nawet jakbyś mnie zapytał, ile godzin przepracowuję w miesiącu, to bym ci powiedział, że nie wiem, bo często jest tak, że, e, że nawet wieczorem mm, wykonuję jakąś pracę, po prostu robiąc to automatycznie jako, jako formę spędzania czasu, e, nie czując się po prostu jakoś zmęczony psychicznie tym faktem.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Czy coś tytułem zakończenia chciałbyś naszym widzom przekazać, zdradzić kilka słów od mojego dzisiejszego gościa?
E, wydaje mi się, że e, warto może wspomnieć o tym, że, że w naszym kraju też nie zawsze jest tak tragicznie, jak się o tym, o tym mówi, bo to nie jest tak, że branża I T jest jedynie taką rozwojową, bo jest jeszcze kupa innych segmentów rynku, gdzie naprawdę można się odnaleźć. No dobrze o tym też pamiętać, zanim się zdecyduje po prostu o tym, żeby wybyć za granicę, że, że tak na dobrą sprawę trzeba wszędzie pracować. Um, może warto po prostu trochę bardziej się przyłożyć i zdać sprawę ze swoich gdzieś tam mocnych stron i odnaleźć na tym rynku u nas. Um, no i tyle. I generalnie chyba nic więcej nie <laughs> mam mądrego do dodania.
Miło będę wspominał to dzisiejsze nagranie w Opolu. Bardzo Ci dziękuję, Mikołaju, za dzisiejsze spotkanie.
Dzięki.
Zbijamy żółwika. Kontakt do mojego dzisiejszego gościa znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To pozwoli zwiększyć zasięg tego materiału. My widzimy się już za kilka dni. Do zobaczenia.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o osiemnastej. Czytał Tomasz Knapik.